Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. I moi drodzy, dzisiaj trochę sobie porobimy, trochę wam opowiem o nowych rzeczach, o czym możecie coś nabyć, także zostańcie szczególnie do końca, bo będzie się działo w dzisiejszym odcinku. A moi drodzy, jak pamiętacie właśnie, pułapka na muchy, chciałem wam tylko pokazać, że ona cały czas, cały czas jest więcej tych much. Trochę dolałem wody, żeby nie było za dużo, ale jest ok, także cały czas się łapią, działa. No i moi drodzy, oczywiście zapraszam, bo taki produkt możecie nabyć na fermo.pl, a w opisie macie linka i z moim kodem FARMAMAXA zamówienie w koszyku wam się obniża o 5% ceny netto. Także moi drodzy, zapraszam, korzystajcie, jak chcecie coś kupić, to po prostu mam dla was zniżeczkę. Także zachęcam tym bardziej. No i moi drodzy, co? Oczywiście w opisie też macie link do tej łapki na muchy, a ja was, moi drodzy, zapraszam tutaj do oglądania, bo mam co wam tutaj pokazać. Jak widzicie, też miłe niespodzianki, bo dzisiaj mamy, o, 3 jajeczka nawet, bardzo mi miło. Myślałem, że 2, jak 3 to w ogóle jestem jeszcze bardziej zadowolony. Moi drodzy, mamy 3 jajeczka, które odkładamy sobie tutaj. No i na dzień dzisiejszy mam, moi drodzy, tych jajeczek 12 mam, bo 9 mam w domu, tu mam 3, także mamy tych jajeczek 12, co stanowi już fajną bazę. Ale moi drodzy, poczekamy sobie jeszcze chwilkę, bo one naprawdę dobrze się niosą teraz. Wypuszczam je tutaj na trawkę, one sobie chodzą na luźno do stawiku, z kaczuszkami trochę sobie pochodzą. No i moi drodzy, zaczekam, aż trochę tych jajek się uzbiera. I właśnie nie wiem, czy kurczę pójdę bardziej w naturalną, czy w inkubację. Ciężko mi się zdecydować, oczywiście na naturalną potrzeba też kwoki. Nie wiem, czy będę miał, ale moi drodzy, zobaczymy. Na pewno jajka nie mogą się zmarnować. Albo pójdą dla was na sprzedaż, albo ja je wyinkubuję, chociaż myślę, że dla was jeszcze nie, bo chciałbym, zależy mi, żeby mieć trochę tych pisklaków, bo kurczę, jak na razie nic nie ma, a jest koniec czerwca, zresztą już prawie lipiec, także tak to wygląda, moi drodzy. No i trzeba coś sobie wyinkubować, kurczę, nie? Także trzeba działać. No i co? Pokażę wam, jak urosły kaczuszki. Kaczuszki sobie łażą, moi drodzy, cały czas razem. Tutaj widzicie mniejsze, większe, one cały czas razem się trzymają. Nawet z kurami bym powiedział. O, no i właśnie, widzicie, czasami dużo kogutów niby lepiej, bo macie większe zalężenie, ale jak widzicie, czasami mogą sobie przeszkadzać. No ale co, z reguły nie przeszkadzają, tak jak obserwuję, także powinny być te jajka zalężone. Będziemy testować, a jeżeli chodzi właśnie o kaczuszki, to sobie tutaj łażą. O, widzicie, nawet siebie widzą, dlatego chcą tutaj podejść zapewne.
No i widzicie, bardzo ładne, duże, już się tutaj pierzą nam, także no co, my czekamy, aż one jeszcze trochę podrosną. I kurczę, nie wiem właśnie, czy rozłączać je, czy nie, ale myślę, że będzie trzeba i tamte już pójdą na dół, te większe, bo one będą miały lepiej na dole, w sensie lepiej, no będą miały tam, wiecie, inne środowisko, dołączą do tamtych kaczuszek, a młodsze tu jeszcze zostaną i sobie po prostu dorosną. Także tak to wygląda, widzicie, silki z nimi też tutaj ładnie chodzą, no i się chowają, o. Co? Ładne te sileczki, nie? Bardzo ładne. Moi drodzy, jak pamiętacie, był odcinek o tym, że zakładam fermę. No i właśnie, chciałbym się do tego odnieść, bo niektórzy to przyjęli zbyt dosłownie, niektórzy oczywiście na sam początek skrytykowali, a ci, co zrozumieli, to myślę, że bardzo im się to spodobało. Ale moi drodzy, chciałbym właśnie o tym opowiedzieć z mojej strony, jak ja to widzę, bo kurczę, dużo wam opowiedziałem, ale myślę, że trochę są potrzebne tutaj wyjaśnienia. Dlaczego, moi drodzy? Nie chcę, żeby to brzmiało słowo ferma, właśnie, kurczę. Wiele osób zarzuciło mi, że nie mam na to warunków, że u mnie są choroby. Moi drodzy, jeżeli chodzi o choroby, które tutaj jedynie były, to były tylko i wyłącznie przez właśnie zakup niosek w innych fermach. Oczywiście wiadomo, z tym możemy się spotkać, mogę też tymi chorobami być dotknięty, ale moi drodzy, tamte nioski, które kupiłem, jak pamiętacie ostatnio, to moi drodzy, według mnie sprawy z tymi kaczkami i właśnie, znaczy z kurami to wiadomo, nioski mi też popadały, już nie biorąc pod uwagę lisa i chorobę, to były dwie inne rzeczy. Popadały mi nioski, moi drodzy, kupiłem schorowane kury i to nie raz. Także jak widzicie, tak to wygląda. Czasami widzicie, nie ta ferma i niestety złe sztuki się trafiają. I moi drodzy, właśnie stąd wyszedłem z założenia, żeby zaoferować wam coś takiego, bo po prostu mam tutaj dużą widownię, jakieś grono mnie ogląda. Także moi drodzy, chciałem wam po prostu zaoferować, bo wiem, że nie zawsze wiadomo, gdzie kupić w dobrej fermie, żeby te kury były zdrowe. No i moi drodzy, właśnie z taką inicjatywą wyszedłem, ale oczywiście jak zrobicie, tak już wasza decyzja. No i moi drodzy, właśnie taki był mój pomysł. Oczywiście zostałem skrytykowany, że łapię się wszędzie za pieniądze, żeby tylko na tym skorzystać, moi drodzy.
Otóż nie, to jest osobna kwestia, zarobek, ale moi drodzy, zarobek to jest moja praca, ja tym się zajmuję, to jest moja pasja i jednocześnie praca, co bardzo mi się to podoba, że mogę z tego zarobić i jeszcze przy tym robić, bo powiem wam, bardzo lubię to robić i naprawdę cieszę się, że połączyłem pasję i pracę w jednym, bo myślę, że tym powinniśmy się kierować, żeby do tego dojść, moi drodzy. I chciałem po prostu wam coś zaoferować i chciałbym wam się pochwalić, że pierwsze zamówienia już wpłynęły, także dziękuję bardzo tym, co zamówili. Oczywiście kury niedługo, niedługo będą, jeszcze później do odbioru, także zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Miejmy nadzieję, że klienci będą zadowoleni, a ten budynek będzie trzeba przystosować i te tutaj całe miejsce do tego wszystkiego, także moi drodzy, niedługo z tym działamy, także to rusza i chciałbym się z tym, po prostu z tym faktem z wami pochwalić, bo oczywiście kupować nikogo nie zmuszam. Jeżeli ktoś uważa, że u mnie są same choroby i w ogóle, to oczywiście kupować nie musi. Tutaj to nie jest żaden mus z mojej strony, że ja zmuszam kogoś, tylko po prostu oferuję. A jeżeli mówię o oferowaniu, to oczywiście mogę oferować, ale wy nic z tym nie musicie robić. Ale moi drodzy, jeżeli byście byli zainteresowani, to oczywiście oferuję wam kurki, nioski. One będą 17-18 tygodniowe, także jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie macie do mnie adres mailowy, możecie się tam skontaktować. Po więcej szczegółów będziemy umawiać, możecie rezerwować, bo też nie zawsze będą dostępne, tylko z góry trzeba zarezerwować kurki. I moi drodzy, nie ma problemu, możecie mnie odwiedzić, przy okazji zakupić sobie kurki, ile tylko chcecie i zapraszam, no. Jakby ja nikogo nie zmuszam, tylko oferuję i chciałbym stworzyć coś fajnego. I tak jak mówiłem, jeżeli wystąpią jakiekolwiek choroby, to sprzedaż zostaje wstrzymana, a problem choroby jest już po mojej kwestii, a nie po waszej, także no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynam z tym, także oczywiście macie prawo mi nie zaufać, zaczekać, aż to sobie zobaczycie, jak to będzie działać w ogóle. Także oczywiście jak najbardziej, moi drodzy, także nie ma z tym problemu. A jeżeli właśnie chodzi o tą całą sprzedaż kurniosek, to chciałbym wam również zaoferować jeszcze jedną rzecz, którą wpadłem, kurczę, ale o tym pomówimy za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, a jeżeli już mówimy o kurach, to warto też powiedzieć o jajkach, moi drodzy. Stwierdziłem, że jak wiecie, zawsze odnoszę dobre zbiory jajek i wiele osób pytało, jak to robię, jakiej paszy używam. No i moi drodzy, zaobserwowałem, że pasza robi swoje. Dlaczego?
Dlatego, moi drodzy, że kiedy czasami bez paszy byłem, zdarzały się sytuacje, kiedy... O, kurka wyszła. Kiedy skończyły się magazyny i po prostu obudziłem się nagle i nie miałem paszy i trzeba, moi drodzy, było jechać po paszę. No i jeżeli nie miałem tej paszy, to one były na samej pszenicy. No i automatycznie po tam paru dniach z jakiejś ilości X spadła ta nieśność do ilości mniejszej znacznie. Także, moi drodzy, jeżeli chcecie poprawić swoją nieśność w stadzie, to oferuję wam również w sprzedaży paszę. W sprzedaży paszę, czekajcie, bo tutaj jest strasznie, o, w sprzedaży, moi drodzy, pasza. Tak ona wygląda pięknie. Tutaj sobie wziąłem akurat próbeczkę z karmidła mojego. No i, moi drodzy, taką paszę chciałbym zaoferować wam i ją możecie u mnie zakupić, także jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam. U mnie taka pasza to koszt 70 zł za worek, także jeżeli jesteście zainteresowani, bądź wasza dotychczasowa pasza nie spełnia waszych kurczę wymogów, to moi drodzy, zapraszam. Jeżeli chcecie uzyskać taką nieśność jak ja, właśnie sobie zbiorę przy was jajeczka. O, widzicie, tutaj jest reszta. Akurat już dzisiaj zbierałem, właśnie tutaj mogę wam przedstawić. No i moi drodzy, sobie dozbieramy po prostu. Także moi drodzy, ja tą paszę stosuję od 5 lat. Także już trochę z nią popracowałem i wiele osób pytało o nią, gdzie ją możesz zakupić, moi drodzy, gdzie ją dostać, czy ja ją sprzedaję. No i moi drodzy, stwierdziłem, że taka pasza będzie u mnie dostępna do zakupu. Także jeżeli byście byli zainteresowani, to oferuję wam taką paszę. Worek 25-kilowy w cenie 70 zł za worek. Taką cenę wam oferuję, także moi drodzy, jeżeli jesteście tutaj spod Bydgoszczy, Bydgoszcz okolice, a może chcecie przyjechać do mnie na odwiedziny w jakimś tam dzień wybrany, to oczywiście zapraszam również drogą mailową. Ja właśnie zbieram moje łupy. I co? I moi drodzy, trochę z tą paszą przepracowałem, także mogę wam ją polecić. Stosuję ją już bardzo długo, zresztą obserwujecie, wiecie jak to wygląda u mnie. Zawsze ją chwaliłem, tylko ją wybierałem. Sporadycznie tam dla młodych kur kupowałem, ale ogólnie bazuję na tej paszy już od bardzo długiego czasu, także tak wam mówię, jakbyście byli zainteresowani, to oczywiście zapraszam. Jeżeli chcecie kompleksowo, załóżmy, kupić u mnie kury nioski, paszę, to oczywiście jak najbardziej jestem otwarty i zapraszam, moi drodzy, do kontaktu mailowo. Możecie pisać, także czekam na zamówienia. No i moi drodzy, będziemy się kontaktować, także Mailowo, tak jak mówię, w opisie macie link. Ja zbieram jajeczka, bo jak zwykle ta nieśność jest dobra u mnie, bo dużo osób właśnie mówi, kurczę, Max, co ty dajesz im do jedzenia? Oczywiście warzywa robią swoją robotę, ale pasza to też podstawa u mnie, także zapraszam, jeżeli chcecie uzyskać swoją taką mieszaneczkę, taką właśnie jak ja stosuję. Oczywiście przepis wam podam, jak ja to mieszam wszystko, także odzywajcie się, moi drodzy, i takie coś możecie nabyć u mnie. No i zapraszam, a ja zbieram jajka, bo kurczę, nieśność mam na poziomie 80-85%, także tak to u mnie wygląda. Jeżeli chcecie taką też uzyskać, to piszcie. I tak, moi drodzy, sobie teraz pomyślałem, żeby nie było, że oczywiście oferuję wam coś, bo kurczę, szukam w tym zarobku. Moi drodzy, oczywiście tak jak to powtarzam, paszy nie musicie u mnie kupować, możecie ją kupić gdzie indziej. Ja tylko wam oferuję coś, dobry produkt, dobra pasza. Zresztą widzicie zawsze, jakie mam wyniki tych jajek, bardzo dobre. Zdarzają się oczywiście słabsze okresy, bo to są kury, to nie są maszyny, ale moi drodzy, ważne jest, żeby te kury wykorzystać jakby w 100% tak, jak one mogą. Oczywiście nie obciążając ich za dużo, także to jest pasza robiona ręcznie, to nie jest żadna gotowy produkt z tam nie wiadomo jakimi rzeczami. Moi drodzy, możecie taką paszę u mnie nabyć, także jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście mailowo zapraszam. No i ja tu nikogo nie zmuszam, także jeżeli ktoś będzie pisał w komentarzu, że dajcie spokój sobie, on szuka we wszystkim kasy, to moi drodzy, ja nikogo nie zmuszam i tak jak mówię, ci co nie chcą kupować, to mogą nadal sobie zbierać po te 10 jajek od 100 kur. Ja tutaj nikogo nie zmuszam, no ale takie jakie tutaj łupy zbieram, to tak jest i niczym tutaj przed wami nie ukrywam. Zresztą oglądacie mnie, wiecie jak to jest, także tak sobie pomyślałem, że po prostu może byście chcieli nabyć taką paszę u mnie, to zapraszam. No i moi drodzy, zapraszam do dalszej części odcinka. A moi drodzy, właśnie tak się też pytaliście, co z tą gęsią. Jak widzicie, kaczki, one żyją swoim życiem, one totalnie same tutaj sobie radzą, a jeżeli chodzi o gąskę, to zauważyłem, że ona już sobie i tak sama sobie radzi, w sensie radzi. Ona już tak nie jest przy tych kaczkach, także kurczę, trochę mi smutno, że tak nie zadbałem o to, żeby ona miała te maleństwa, ale no sami wiecie jak było. A to kurczę się nie wykluło, a to ten. Mogłem kurczę jej podłożyć te, ale widzicie, tak to wyszło. No ale co, nic straconego, jeszcze dorobi się młodych, także damy jeszcze jej szansę. A moi drodzy, dzisiaj chciałbym ją zanieść Nad staw, bo długo już tu jest, niech sobie będzie nad stawem, niech sobie idzie do gęsi, także moi drodzy, bierzemy gąskę i lecimy zanieść ją nad staw, zobaczymy reakcję gęsi, wszystkich, kaczek i owieczek. Co? Przyszliście? <laughs> Co, gąsior? Mamy dla ciebie gąskę. Mamy dla ciebie gąskę. No co? Co? No już chyba się zapomniały. <laughs> Patrzcie, moi drodzy. Gąska, gąsior, kaczuszki. O, widzicie. Myślałem, że lepsza będzie reakcja. No ale jak widać, chyba się pozapominały. Także muszą się na nowo do siebie zjednoczyć. Ale tak sobie myślę, że moi drodzy, ile one się nie widziały, kurczę. Bardzo długo. Ile to będzie? Z 2 miesiące może nie, ale prawie. Patrzcie. Coś one kombinują, nie? Coś kombinują tu. Coś kombinują. Gąsior taki, widzicie? Tak coś czuję, takie podekscytowanie. <laughs> Ale moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, jak to wygląda z trawą tutaj, bo też to nie pokazuję tego, jak to wygląda. Owiec jest tutaj za mało na trawę, która tutaj tu jest, bo jak widzicie, trawa nie wszędzie jest taka podgryziona, ale jak widać, moi drodzy, spójrzcie tutaj, tutaj, a tutaj. Ciężko to pokazać, no ale tutaj widzimy, że ta trawa jest ponad płot gdzieniegdzie, o, patrzcie. A tutaj takiej sytuacji nie ma. Także jednak te owieczki, no, robią swoje. No i moi drodzy, o, widzicie, jedzą tą trawkę. Także owieczki, widzicie, tutaj gryzą, gryzą, jedzą tą trawę. No i przez to nie ma tu aż takiej trawy. A ja jestem zwolniony z obowiązku koszenia tutaj na dole. Także, no tak, ty kurczę, ona mnie zaczepia tutaj, ona mnie zaczepia, no. Ona mnie zaczepia, tak, ty też. No, gąsior, a ty co? Co u twojej tam, białej? Idziemy do białej zobaczyć, jak tam jej się siedzi. A co tu biała? Siedzi sobie ładnie. No siedzi, moi drodzy, siedzi, jak widzicie. A owca na mnie właśnie skacze. Masaż pleców lekki. Co prawda twarde te jej kopytka, ale jest okej.
O, nie owieczka? Tak, ty zawsze mi tutaj skaczesz na mnie, skaczesz, no, o. <laughs> Tak to wygląda. Także moi drodzy, gąska siedzi, wyczekujemy na maluszki, miejmy nadzieję, że ładne będą, zdrowe i w ogóle się uchowają, żeby tylko się wykluły. Dalej już o to zadbamy ładnie, oby się wykluły. O, widzicie, owieczki one tutaj normalnie rozwalają. Dobra, tak pięknie wyglądają, widzicie, gąska nowa, gąsior, naprawdę. Cieszę się, że ją tu wprowadziliśmy, bo już długo tam była, także myślę, że ona też się cieszy. Przyszła do rodzinki, no. A ta tutaj mnie... Ojeju, jak to słychać ją, jak oddycha tutaj. Dobra, także moi drodzy, gąska siedzi, a ja was zapraszam z powrotem na górę, na farmę, bo tutaj to jest zadyma. Cyrki, cyrki. <laughs> Moi drodzy, teraz sobie tak też siedzę i myślę i powiem wam szczerze, że lis był u góry, lis też wiemy, że był od dołu, no jak lis jest i tam, no to będzie wiadomo, że 200 metrów dalej również. Ale moi drodzy, o patrzcie, jaki te kaczki, ten gąsior się fajnie zrobił, że nawet tak sobie podchodzi, o widzicie, nawet go pogłaszczę. No i moi drodzy, co? I jak wiecie, zawsze boję się o tego lisa tutaj. Co ona tu robi? <laughs> Patrzcie, jaka owieczka. Jaka owieczka, się drapiesz, tak? No. Moi drodzy, również w najbliższym czasie, znaczy najbliższym czasie, jakoś teraz, zaraz, będziemy ciąć te owieczki. Trzeba je obciąć i moi drodzy, będzie to kolejny etap, który trzeba zrobić, bo no muszą, kurczę, musi im to odrastać, ta wełna nowa, nie? Także trzeba je ładnie obciąć i moi drodzy, tak to wygląda. O, się tutaj drapią. I tak coś czuję, że czuwają nad tymi zwierzętami, nad gąską, bo jak wiecie, gąski też się nie radzą z lisem, nad kaczkami. Czuwają, wydaje mi się, owce i przez te owce być może nawet lis tu był, ale przez owce zrezygnował. Tak mi się wydaje, takie mam przeczucie. Dajcie znać, czy też tak myślicie, że owce swoje tutaj robią. Ja mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że tutaj do ataku nie dojdzie przez te owieczki, że one tutaj pilnują ładnie. Miejmy nadzieję, że to przez nie i że one tutaj ładnie pilnują tego terenu. Także lecimy do góry. Jesteśmy obok kaczuszek i moi drodzy, byłem jak wiecie na dole i trochę mnie ugryzła gąska, ta, która siedziała, bo tam do niej podszedłem za kulisami i trochę mnie ugryzła. I powiem wam, no, Kofi jak zwykle broi. Moi drodzy, powiem wam, że Ma chapnięcie do krwi aż. Nie wiem, czy kiedyś was ugryzła kura do krwi. Mnie ugryzła do krwi, a gęś w ogóle potrafi, także mimo wszystko uważajcie na gąski, bo one lubią ugryźć, a przede wszystkim małe dzieci niech uważają, bo no może się to skończyć źle, tylko niepotrzebne rany. A moi drodzy, ja teraz chcę wam powiedzieć, że te 3 jajka, bardzo się cieszę, że te sileczki mi tak noszą. Oczywiście u mnie, jakbyście chcieli się zapytać albo nie wiecie, ale myślę, że raczej wszyscy to wiedzą. U mnie, <laughs> o Jezu, zaraz wam to nagram, to jest przepiękne, co się tam dzieje teraz. Szybko wam powiem tylko, u mnie, a już nie ma, ale nagram wam to. U mnie wszystkie zwierzęta bazują na tej paszy, wiadomo, owce nie, gęsi, kaczki, sirki, także tak chcę wam tylko powiedzieć, jeżeli szukacie dla tego typu zwierzątek, to ona również się nadaje, zapraszam. A ja idę to sobie przemyć, wiadomo, plasterka nie będę nakładał, <laughs> ale idę sobie to przemyć i nagram wam przecudowne ujęcie. Chcę wam nagrać, jak kaczuszki te żółte się wtulają. O, patrzcie, jak one wchodzą na te starsze, się wtulają w nie. O, patrzcie. Może uda mi się nagrać tutaj. Patrzcie to, one tak teraz akurat przeskoczyła, ale normalnie one wchodzą na nie, się wtulają. O, idą sobie tam, widzicie. Ja wam to przybliżę, o, patrzcie, jak to wygląda słodko. Wchodzą na nie, także te starsze się bardzo nimi opiekują i to jest takie fajne. Z początku były gnębienia, tak jak mówiłem, to się wszystko wyrówna z czasem. No i co? Minęły ile? 2-3 dni, one sobie razem latają, tylko razem, one się już nie oddzielają i widzicie, się wtulają, sobie razem czas spędzają, także no, nie wiem, cieszę oko jak nie wiem. Ja zanoszę sileczki, jajeczka i tą resztę z dzisiaj niosek. Już jest późna godzina, ale przyszedłem dozbierać, także tak to wygląda. No i moi drodzy, tylko tak was chciałem poinformować, że gdybyście byli chętni, ja sobie odłożę tutaj te jajeczka, gdybyście byli chętni na zakup paszy, kurek może, to oferuję wam takie coś i dajcie znać mailowo. Jak może to się rozhuśta trochę, to będziecie bardziej widzieć, że to działa, może nie wiem, trochę czasu potrzebujecie, żeby mi zaufać, także dajcie trochę czasu i sami zobaczycie, że będą z tego efekty na YouTubie. Także zapraszam. No i moi drodzy, widzimy się później. Cieszę się, że tą gąskę zanieśliśmy, bo już będzie tutaj przynajmniej spokój. Ona tutaj też się tak nie najlepiej czuła. Ona lubiła z tymi kaczkami, ale myślę, że tam bardziej się poczuje, także cieszę się bardzo. Moi drodzy, jeżeli chodzi o nioski, to chciałbym wam powiedzieć, że ostatnio mam problem. Tutaj, o, najpierw może pokażę wam, jak ładnie tutaj wypełniłem sobie pasza.
Pszenica, ogólnie robię to tak, o jak się ładnie sypuje, widzicie, jedzą. Także moi drodzy, robię ogólnie to tak, że ograniczam im, sypuję, ale to zawsze łatwiejsze niż wiadrami. Po prostu wchodzę sobie tu i tym fajnym sypywaczem sypuję to, moi drodzy. A jak tu nakładam, to po prostu robię tak, że jeden worek na przykład pszenicy, jeden paszy, jeden pszenicy i to i tak jak zgarniam się wszystko ładnie miesza. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Moi drodzy, chciałem wam powiedzieć, że ostatnio mam problem, że kury mi chodzą po prostu, nie wchodzą do kurnika i zostałem przed wejściem. Dlaczego? Dlatego, że jest jeszcze w sumie jasno, a kury już, urządzenie się jakby zamyka, a kury czekają przed, jeszcze nawet widziałem przed chwilą chodziły na wybiegu, a kurnik już był zamknięty. Dlatego stwierdziłem, że zrobię takie coś, że teraz, żebym to dobrze rozumiał, żeby na pewno to działało, moi drodzy, zrobię coś takiego jak, o, widzicie, tak to tu zrobimy, nie, o tak, najlepiej. O tutaj nic się nie stanie, tak będzie ok nawet, nie? Także teraz tak, moi drodzy, o tu widzicie 56, tutaj czym ciemniej jest jakby, czekajcie, ja teraz zakryję ręką. O, to widzicie, jest 38, czekajcie, w całości zakryję, 27, 10, 8, no, teraz odkryłem, więc 55, to jest jakby, no nie wiem, natężenie światła, no tak ogólnie światło, nie? Także, moi drodzy, teraz pytanko, w sensie pytanko, mówię wam jak to zrobiłem. Teraz jest otwarty, dlaczego? Dlatego, że dałem to tutaj, bo jest światło tu sztuczne. I moi drodzy, te światło sztuczne się wyłącza, o której ja tam nastawię, czyli 22:30 i tak jest, czyli drzwi się zamkną, jak będzie 22:30. No i tak myślę, to racjonalne jest, bo lis raczej nie wtargnie. Nawet jakby wtargnął, no to mógłby teraz w sumie wtargnąć chwilę przed zamknięciem, także no ryzyko jest, wiadomo, no ale ryzyko też jest, jak one zostaną przed wejściem, także tu w sumie nie ma ryzyka, a lisa na razie nie ma, bo moi drodzy, no nie ma, nie przychodzi, jest cichutko. Także tak to zrobiłem, że tutaj, a jak z kolei będzie jutro jasno, a tu żarówki nie będą działać, bo z rana nie działają, to moi drodzy, to się będzie brało światło z zewnątrz. Dlatego, że jest to przy oknie, więc łapie światło stąd i stamtąd. Także takie coś wykminiłem. No i fajnie, no jedyna jaka obawa może tu być, że światło się nie zgasi, czujnik, ten termostat się zepsuje, no ale wiecie, to są takie rzeczy, które raczej się nie zdarzą, a o wszystkich można tak myśleć, także tak to wygląda. No i moi drodzy, tak to jest, jeżeli chodzi o nioski. Sileczki zamknięte, one ładnie sobie poszły, tutaj weszły. W ogóle ciekawe jest to, pokażę wam. Ta kura, co zawsze chce siedzieć, ta czarna, ona naprawdę multum razy już siedziała. O, w ogóle tutaj napadało mi.
Drzwi otwarte były. I moi drodzy, patrzcie, ona tutaj siedzi. Nie wiem, czy siedzi, bo siedzi, czy chce wysiadywać. Nie wiem, co ona kombinuje. Wszystkie ładnie na grzędach, a ona kurczę tak wymyśla tutaj. Także widzicie, tak to wygląda. Nalałem im wody świeżej, bo jutro je wypuszczę ładnie i niech sobie chodzą. Też tak samo na luźno, tutaj nic im nie będzie, nic im nie stanie. Także tak to widzicie jest. Kaczuszki zamknięte, moi drodzy. No i kurczę co, będziemy kończyć, nie? Jajeczka zebrane, wszystko ogarnięte. Tak dzień kończę zazwyczaj, wiecie, tak 20. No jeszcze tu przyjdę skontrolować, czy wszystkie kury weszły, czy wiecie, czy to wszystko się spisuje, ale to na przykład mogę już przyjść wykąpany i wiecie, i tak już przyjdę po prostu skontrolować, czy wszystko jest ok, czy wszystko gra, czy wszystkie kury weszły, wiecie, bo szkoda by mi było, jakby tam dwie zostały i lis jeszcze przyszedł po te dwie, to już wystarczająco dostał. Także moi drodzy, tak to wygląda dzisiaj, co wam przekazałem. Przekazałem wam, że sprzedaję paszę, no także sprzedaję paszę, tak moi drodzy, także zapraszam do kontaktu po wcześniejszym uzgodnieniu, można się umawiać. Kurki tak samo do ogarnięcia, także moi drodzy, powoli, tak powoli coś robimy, bo kurczę, wiecie co, o co chodzi mi? Nie mam szkoły, <clears throat> chciałbym coś robić, w jakimś kierunku działać, także po prostu się rozwijam. Jak macie jakiś pomysł, co mógłbym robić, nad czym pracować, to dajcie znać w komentarzu, bo chętnie posłucham, może jakieś pomysły, o których totalnie nie wpadłem nigdy. Bo moi drodzy, co, no będziemy działać, będziemy działać, kurczę. Jeżeli jesteście zainteresowani, to kupicie, jeżeli nie, to nie i zostawmy to w spokoju, po prostu oferuję wam coś i tyle. No, także moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Dziękuję, że jesteście. Łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zróbcie te trzy rzeczy, a będę bardzo wam wdzięczny, a ja wam dziękuję. Do następnego. Siemaneczko. Cześć wam.